Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo, Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale wraz z Żabką Bobylowską. Dzień dobry, Żabciu.
Dzień dobry.
Ruszamy dzisiaj na kolejną wycieczkę po Holandii. Po śniadanku serdecznie Was na nią
Sami.
zapraszamy. Ale zanim wyruszymy na wycieczkę, tutaj właśnie w tym pomieszczeniu odbędzie się Challenge Hot 16 Challenge, ale troszeczkę w zmienionej wersji. Zamiast 16 wersów rapowanych będę musiał 16 razy zapompować. Ja dziękuję Weronice za tą nominację z kanału Werka YouTuberka. Link zostawiam w opisie. Super kanał, także serdecznie zapraszam. Pozdrawiam Weronikę oraz Łukiego, wspaniały z Was duet. No i żeby nie przedłużać, za chwilę zmieniam kadr delikatnie i zacznę pompować, a żabka będzie liczyć do 16. Także serdecznie zapraszam. Dobra, przyszedł czas na challenge. Mała rozgrzeweczka, żabka liczy. Pamiętajcie, wbijajcie na link siepomaga.pl. Znacie akcję, także już się nie będę powtarzał. No to co, ja się kładę i żabka liczy, tak? Będziesz liczyć? Tak. Dobra. No to jedziemy.
Raz.
No jeszcze nie było. No 3, 4. Raz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Zaczekaj, żabciu, bo już mam tę zadyszkę małą.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
15 i chyba 16 teraz. O, masakra się tutaj wydarzyła. Technicznie te pompki, wiem, to na pewno będą wyglądały bardzo kiepsko, no ale cóż. Ostatnie pompki zrobiłem w roku 90 bodajże 5, także musicie mi wybaczyć. Poza tym ostatnie 5 z ręką na sercu, ostatnie 5 pojechałem dzięki swojej chyba wewnętrznej ambicji, bo już zacząłem oddychać rękawami. No nic, zostawmy to, żeby ten challenge nie zginął śmiercią naturalną. Chciałem nominować kolejne osoby i będzie to Joanna z kanału Joanna Aśka Jagoda, Irek z kanału IrasLord i Łukasz z kanału Łukasz Wiśniewski. Serdecznie Was zapraszam do tego challenge'a i pamiętajmy, że tak naprawdę liczy się pomaganie i wpłacenie chociaż tej symbolicznej złotówki na konto. No i co? My powolutku się zbieramy, no i zapraszam Was na wycieczkę.
Nie pozostało nam nic innego jak ruszyć w drogę. Dzisiaj zabieram Was do takiego małego, ale bardzo znanego turystycznego miasteczka. Nazywa się Enkhuizen. A czemu tam jedziemy? Ponieważ nazywane jest miastem śledzia. A może nam się uda jakiegoś śledzika zjeść? No to co? W drogę! W ramach ciekawostki chcę powiedzieć, że właśnie wjeżdżamy na 30-kilometrową tamę, czyli wał ziemny, sztuczny twór o długości 30 km o nazwie Markerwaarddijk, a dawna nazwa to Houtribdijk. Zbudowana na jeziorze IJsselmeer, rozciąga się od miasta Lelystad w prowincji Flevoland do Enkhuizen, czyli naszego miejsca docelowego w prowincji Noord-Holland. I jeszcze dodam, że jest to droga N307. Właśnie wysiedliśmy z samochodu, masakra się stała, tak mi się kolano zastało, że mega boli teraz. Muszę to rozruszać. Właśnie dojechaliśmy do naszej miejscowości docelowej. Stanęliśmy na parkingu przy dworcu centralnym, także wydaje mi się, że nawet ten parking jest tutaj za darmo. Na razie jak do tej pory nie zobaczyliśmy żadnej tabliczki. No i co? Idziemy sobie zwiedzać Enkhuizen. Automat na wodę. My mamy taką buteleczkę przygotowaną. Podobno jak wcisnę dłużej ten przycisk, o ten przycisk, to powinna woda polecieć. No. I leci? Nie leci. Coś jest oszukany. Żabo, co? Oszukany.
Tak, no, no, no.
<laughs> No, właśnie tak. No trudno. Woda nie poleci, a w czasie drogi trochę tej wody upiliśmy. No już mi się tu podoba, już mi się tutaj podoba. Tutaj także jest mapka właśnie Enkhuizen. My jesteśmy tutaj i podejrzewam, że będziemy się właśnie poruszać właśnie tutaj w samym centrum Enkhuizen. Troszeczkę uliczek, troszeczkę na pewno fajnej architektury. No i co, żabciu? Idziemy dalej?
Nie.
Idziemy dalej. Żabka oczywiście na baranach, bo jakby było inaczej. I może tak szybciutko powiem, że to miasteczko no naprawdę od samego wjazdu bardzo mi się podoba. Swój rozkwit tak naprawdę zawdzięcza, to był XVII wiek, zawdzięcza właśnie wyprawom morskim. No i oczywiście ten połów śledzia, dlatego miasto śledzia.
Teraz już bardziej turystyczne, może już nie tak dużo oblegane jak na przykład te duże miasta jak Amsterdam, Rotterdam, ale no widzę bardzo dużo właśnie tablic rejestracyjnych z innych krajów. I druga rzecz, którą chciałem powiedzieć, no niestety, że bardzo wieje i nawet nie wiem, czy jak teraz mówię, czy ten wiatr nie będzie zagłuszał moich słów. My kierujemy się w tamtą stronę, czyli do samego centrum. No, dotarliśmy do centrum, tak to wygląda i pierwsza rzecz, która mi się rzuciła właśnie w oczy, to są te przechylone kamienice. Nie wiem, jak to na kamerze będzie widać, ale no dosyć fajny, ciekawy widok. No i co, Żabciu, podoba Ci się w tym miasteczku?
Tak.
A co Ci się najbardziej podoba? Bo na razie to mi nie powiedziałaś, co Ci się podoba najbardziej. A?
Lody.
Lody, ale my jeszcze nie jedliśmy lodów, żabo. A i nawet nie wiem, czy będziemy kupować.
To...
Ja to bym poszedł na śledzika, wiesz?
Nie, ja jem loda.
<laughs> No to zobaczymy. A tutaj nowoczesna sztuka, to są chyba słoneczniki, tak mi się wydaje. Może zbliżonko zrobię. O, z widelcy.
Taki mam też coś z łyżką.
A liście to są powiązane z łyżką, tak?
Tak.
To się nazywa nowoczesna sztuka, żabką, wiesz?
Mhm.
Ale mam nadzieję, że dobrze to czytamy.
Tak.
Może w ogóle to co innego znaczy i co innego przedstawia, prawdaż?
Mhm.
No właśnie.
Nie. Juhu, nie ma to jak z żabką pobujać się na huśtawce. Tak to wygląda właśnie zwiedzanko Enkhuizen.
Tak, i tu zrobili, i tu zrobili, i tu zrobili plac zabaw.
Na placu zabaw. <laughs> No tu zrobili, właśnie o to chodzi. Zamiast zwiedzać, to my się tu huśtamy.
Bujaty.
Niestety spartańskie warunki do spożywania tego śledzika. Tutaj kawkę miałem, no ale się rozlała, niestety. No ale chociaż mam nadzieję, że śledzik będzie smaczny. Próbujemy. Naprawdę dobry. O co tu dużo ukrywać, w końcu miasto śledzia. Jest godzina 17, jesteśmy w samochodzie, jest dobry moment, żeby wracać do domu. Dzisiaj byliśmy w takim małym, kameralnym, pięknym miasteczku Enkhuizen. Także jakby się ktoś chciał tutaj wybrać, to serdecznie polecam. Zakupiłem sobie także mały suwenirek, proszę bardzo, z browaru tutaj z Enkhuizen, ale najlepiej, żebyście nie mówili nikomu. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, hej!